No to rozpoczynamy kolejny poziom w laboratorium. I zaczniemy go od zbiorów, jak to zwykle bywa. Hmm. Jakby tam dojść? Tam, tam, tam nic nie widzę stamtąd. No nic, to nic, to. O, jak szybko wszystko pokonujemy. Tych balonów nie lubię. One mnie lubią robić w balona. Tak. Pięknie. Hm. A tam. Dobra. Aha, taki myk. Dobra. Fajnie. Mi się podoba. Tylko... Tylko teraz to chyba zamrożę tą trampolinę. Albo i nie. Po tych hakach dość ciężko jest się wspinać. A stamtąd jakby tam... Hmm. No papuszko. Strzel mi tam w tego szczurka. Hmm. Nie no, nie wejdę tam. A szkoda. No i właśnie dlatego nie lubię tych balonów. These blocks are speed blocks. Run into them, into them at full speed. Coś chyba nie przetłumaczyli tego. Ale tu chodzi o to, żeby te bloki rozwalać szybko. Się w nie szybko będzie włazić, czy tam skakać, one się będą rozwalać. Dobra. Widzę, że chyba trzeba iść w tamtym kierunku, więc pójdę w tym. Tu nic o dziwo nie ma? Nic dziwne.
No, ty szczurze jeden. Paskudny. Chwileczkę, chwileczkę. Żebym się za daleko nie zapędziła. To może ja pójdę tu. O tak, tak. No nie, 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 już wystarczy. No już wystarczy, wystarczy. Mam nadzieję, że wreszcie te moje filmiki będą dobrej jakości. Że wreszcie jakoś z tym uporałam. Z tymi frapsami, hiperkamami, kamtaziami i tymi innymi takimi. Hej, nie może być, żebym ja tyle rzeczy ominęła. Nie, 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 to mi się nie podoba. Hej, nie, tak nie może być. I czemu jak ja w niego tak wlatuję, to on i tak mnie dziabnie. Dobra, chwileczkę. Najpierw na górę. I w ten sposób, ale... Czy mi są w ogóle potrzebne te naboje? No nie są, no to po co ja tu idę? Dobra, teraz troszkę poodbijamy sobie. Ładnie. Marchewa tam była. Pięknie. Szczur zabity. Hmm. Nie, nie! Źle! Bardzo. Ależ jestem nieporadna. No, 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 no! No i na nic się nie zdadzą i tak te pieniądze. Gdyż ominęliśmy tak wiele. O, mamy deskę. Jak fajnie, mamy deskę. Skąd ona się wzięła? Nieważne, ale jest super.
Tak, porobili tu te kolczatki po to, żeby się na nich zabijać, a ja się i tak nie zabijam na nich, tylko na tych dziwolągach. No ale widzicie, jaka zmyślna gra. Jak na... O, tu dwie aż są. Jak na tamte czasy, to jest gra zmyślna bardzo. Leć do góry, bo zaraz znowu coś cię zabije. Dobra. No nie. Dobra, i tu tam deska już się zlikwidowała. Tutaj nabieramy prędkości w jakichś rurach. Tylko po co tak szybko? No i cukiereczek, a tam, aha. Ten telewizorek, jeśli zniszczymy, zamienimy się w jazza. Widzimy, tutaj są takie dwie strzałeczki na nim. I to oznacza, że Jazz się zmieni w Spaza, a Spaz w Jazza. A Lori zmienia się w Jazza, a potem, w razie gdybyśmy chcieli to odwrócić, to tego nie odwrócimy, gdyż z Jazza zmieni się w Spaza. A w Lori już nic. No właśnie tak nie pomyśleli o tej Lori, jak robili dodatek i wiele przez to Lori traci. Nie wiem, czy chce się zamieniać w Spaza, czy nie chce, czy chce grać Lori do końca. Nie wiem. Może... Chociaż nie, bo jakoś... Mimo że Jazz to główny bohater, to jakoś nie lubię nim grać. Wolę Spazem, a zanim byśmy znaleźli drugi taki telewizorek, to... Nie chcę. Wolę jednak zostać Lori. W końcu widziałam, że są jakieś inne let's play na YouTubie, gdzie ktoś gra jazzem, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak się gra jazzem, no to... No to, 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 to proszę do kogoś innego zajrzeć. Szkoda, że nie pamiętam, jaki to był profil, ale na pewno znajdziecie. O, nawet mieliśmy na bonus, co dziwne. No, ale że nie wzięłam tego bonusu znowu. Taka ze mnie ciapa. W sumie nic ciekawego nie było tam. Chyba. Ale tu tych checkpointów dużo.
Chwileczkę. No, czemu spadłaś z tego? Ej, Lori. O no tak, spadłaś, bo to jest nam do niczego niepotrzebne. Dobra. I czy tutaj? Tak, tutaj jest następny boss. Tak, z tym żółwiem będziemy y, walczyć na końcu, ale najpierw on sobie znalazł jakąś taką maszynkę, zrobił, która zaraz to będzie w nas strzelać. Ale na razie jeszcze nie strzela, więc coraz więcej trybików z niej wypada. To nic już żywot swój kończy. No wracaj, wracaj, dobra. I aha, fire... O, jeszcze mnie dziabnęła. Aj, spadam stąd. Dobra, żółwik, spadaj stąd. Haha. O, jak zniknęła. I oto mamy następne poziomy w następnej pięknej scenerii. W... Z następnymi cudownymi bossami. Ale w to zagramy już innym razem. Hmm. Jak się nazywały? Nie pamiętam, ale tą nazwę przytoczę już w następnym filmiku. Do usłyszenia.